Mila! Mila! Mila, gdzie ty jesteś? No właśnie, w parku, w centrum handlowym czy na zwykłym spacerze. Chwila nieuwagi rodzica i dziecko natychmiast się gubi. Ale spokojnie, jest pewne urządzenie, które pomoże w tej sytuacji.
I'm sorry, so sorry.
Nie można się oddalać, bo jak cię zgubię, to co będzie? Jeszcze mi ktoś ciebie zabierze. No, ale mam, słuchaj, mam takie fajne urządzenie. Wiesz, co to jest?
Nie.
<laughs> To jest urządzenie, które wygląda jak zegarek, ale tak naprawdę jest telefonem. Zakładamy na rękę. To urządzenie nazywa się KizON i powstało właśnie tak, KizON. Powstało z myślą o najmłodszych. To przede wszystkim telefon, z którego może korzystać dziecko, dzwoniąc do dwóch swoich opiekunów. Wystarczy, że dziecko naciśnie jeden, jedyny przycisk, który znajduje się na zewnątrz tego telefonu, przytrzyma troszeczkę dłużej i automatycznie uzyskujemy połączenie z telefonem, który został przypisany do tej opaski. Żeby nasz telefon mógł połączyć się z tą inteligentną opaską, musimy wejść do sklepu Google Play i stamtąd pobrać bezpłatną aplikację, która nazywa się oczywiście KizON. Przede wszystkim musimy do aplikacji przypisać numer telefonu danej opaski, ponieważ w środku, w tym miejscu, znajduje się po prostu karta SIM. Dwóch opiekunów może dzwonić do dziecka i dziecko może zadzwonić do dwóch opiekunów, ale odbywa się to w taki sposób, że jeżeli pierwszy z opiekunów na przykład jest w danym momencie zajęty, opaska automatycznie przekierowuje połączenie do drugiego z opiekunów. W każdej chwili jeden z opiekunów może przypisać do tej opaski czterech gości. A więc na przykład dziadka, babcię, ciocię czy wujka. I oni będą mogli zadzwonić do swojego wnuczka. W tym urządzeniu znajdują się GPS i Wi-Fi, które pomogą nam zlokalizować Milę. Jak to działa? Dotykamy przycisku Szuka i w tym momencie oba urządzenia komunikują się ze sobą. Czy to działa? Proszę bardzo. Nagrywamy w parku przy Bażantarni i właśnie taka informacja pojawiła mi się na wyświetlaczu. Z dużą dokładnością to działa, to muszę przyznać. No dobrze, a co w olbrzymich centrach handlowych? I tutaj z pomocą przychodzi nam Wi-Fi lub przekaźniki operatorów komórkowych. To właśnie dzięki nim jesteśmy nawet w zamkniętych pomieszczeniach w stanie znaleźć nasze dziecko.
No i właśnie, moje dziecko obraziło się na starego ojca i nie odbierze telefonu ode mnie. Co w tej sytuacji zrobić? Nie ma najmniejszego problemu. Wchodzimy w ustawienia aplikacji KizON i zaznaczamy opcję automatyczne połączenie. I wtedy, kiedy dzwonimy do naszego dziecka i ono nie chce odebrać, po 10 sekundach automatycznie uzyskujemy połączenie i możemy podsłuchiwać, co dzieje się w okolicy.
Tatuś.
Wszystko dobrze? Już się nie gniewasz na mnie?
Nie.
Uff, wybaczyła mi. Opaska ma wbudowany akumulator o pojemności 400 mAh. W praktyce oznacza to, że może nieprzerwanie pracować przez półtora dnia. Nie musicie także się martwić, że nagle bateria się rozładuje, ponieważ kiedy jej poziom naładowania spadnie do 20%, automatycznie dostaniecie na wasz telefon informację o zaistniałej sytuacji. Poza tym dziecko w każdej chwili może sprawdzić poziom naładowania baterii, naciskając dwukrotnie ten przycisk o tak.
Bateria jest w pełni naładowana.
LG wykonało kawał dobrej roboty. Dodam tylko, że ta opaska została wykonana z materiałów bezpiecznych dla dzieci. Trudno ten sprzęt nazwać gadżetem. To coś więcej. Urządzenie, inteligentne urządzenie, które sprawi, że my, rodzice, poczujemy się zdecydowanie bardziej komfortowo, a nasze dziecko bezpieczniej.